Wybić się na tylnych plecach, potem z niego zrobić chuja. Mam na to określenie, zwykła ludzka szuja. Czasy się zmieniają, priorytety inne mamy. Jedni mają rodziny, inni oni snują plany. Przyszedł czas na zmiany, każdy chce na lepsze. W czasach bywa, bywa zmienny, jak flaga na wietrze. Kogoś trzeba być pewnym, przede wszystkim siebie. Na swoje zapierdalam, bo pocznę kiedyś w glebie. Tu gdzie los zamyka drzwi, zbyt uchyla okno. Marzenia wiary pochodnią, każdy bywa zbrodnią. Każdy coś wierzy, jedni w siebie, drudzy w Boga. Pogodzić to ze sobą to już sukces połowa.
Okej,
Zaczynam od nowa, by pójść parę kroków naprzód. Jest jak jest, bywa różnie, pieniądz znakiem tych czasów.
Jest jak jest, nie ma co narzekać. Lepiej w wąskim gronie bez kumpli co chcą szczekać. Jest jak jest, chciwość zabija człowieka. Gdzie się nie obejrzysz, ktoś już łapskami czeka. Jest jak jest, każdy chce kawałek nieba. Za darmo nie dostałem, bezcenna jest wiedza. Jest jak jest, sporo zdążył opowiedzieć. To sobą to fałszywy, tym prawdziwym pozdrowienia.
Że więc yy, no jest naprawdę spoko, spoko. Co to kurwa? Ukraińskie jakieś. Dobra.
P O R R P K Ja
Wiecie, yy,
Nie ma drogi bez wyjścia, czasem po prostu wróć. Żeby odnaleźć siebie, zawróć o parę kroków. W ciągłym poszukiwaniu wciąga nas
yy, dobra.
Gdy znika sens, ziomek, ty zachowaj spokój.
Nie jeden uważa, że są sytuacje, z których wyjścia nie ma. Ja tak nie uważam i zawsze powtarzam, że to zwykła ściema. Błędny tok myślenia, gdzie brak silnej woli, bo zawsze się można na nowo odrodzić jak Feniks i znów rozpierdolić. Na załamańców cisną mięczaki przyparci do muru przez życiowe schody. Najgorsze myśli przychodzą do głowy, tak rodzą demony. W stanie lękowym na swe życzenie pchają się w groby, tracą zasoby nadziei, wiary.
Wolą przez stryczek se odebrać życie, niżeli problemy dźwignąć na bary. Przestań się mazać, chłopaki nie patrzą, a dziewczyny patrzą, więc pokaż klasę. Zaciśnij pięści i nie daj się złamać, musisz mieć jaja, bo jesteś facet. Życie nie pieści, życie dopala i nieraz cię w plecy pierdolnie nożem. Wtedy się dobrze rozejrzyj, może dostrzeżesz ludzi, co mają gorzej. Kiedyś mój ziomek skoczył na głowę do rzeki, połamał kręgi, dziś na wózku jeździ drogą własnej męki. Przypatrz się tragedii i wielkiemu sercu. On nie traci energii, by żyć, nie stracił sensu. A ty wciąż stoisz w miejscu, mimo że iść możesz, lecz chciałbyś przejść jak Mojżesz, suchą nogą przez morze.
Dobra.
Weź nabierz wody w usta i naucz się pokory. Spokojnie, powoli, zanim coś zrobisz. Nie ma dróg bez wyjścia, są tylko złe wybory. Raz czujesz smak zwycięstwa, a raz przegranej gory. Gdy los nie daje fory, podnieś ręce do gardy, przezorny, ubezpieczony i do boju twardy.
Nie ma drogi bez wyjścia, czasem po prostu wróć. Żeby odnaleźć siebie, zawróć o parę kroków. W ciągłym poszukiwaniu wciąga nas miejski brud. Gdy znika sens, ziomek, ty zachowaj spokój. Psycha jak fata, życie to nie jest awatar. Tu gdzie młode wilki krzyczą co noc, a bez satan. W kółko jedno jest walka, salony, korpo czy klatka. Owoce beztroski z błędów młodości wiszą tu tłumnie na paskach. Polski chłód jak Alaska, miasta toną w kontrastach. Życiowe drogi pełne kolei, blizny przykrywa maska. Pamiętaj, chudzenie nasta, szczury od rana już na start. Koło fortuny ciągle przyspiesza i zapierdala jak NASCAR. Mgliste poranki na polskiej prowincji, w kurwie nie uderza w zenit. Masz tu na tacy społeczne nastroje, nie kurwa na miejskie refi. Nie żadne mojito czy Dominikana, prosto z reklamy i taki. Życie to droga i może być łatwa, tylko uważaj na znaki.
Nie ma dróg bez wyjścia.
Tylko złe wybory. Raz czujesz smak zwycięstwa, a raz przegranej gorycz. Gdy los nie daje fory, podnieś ręce do gardy. Przezorny, ubezpieczony i do boju zwarty. Nie ma dróg bez wyjścia, są tylko złe wybory. Raz czujesz smak zwycięstwa, a raz przegranej gorycz. Gdy los nie daje fory, podnieś ręce do gardy. Przezorny, ubezpieczony i do boju zwarty. Wjeżdża dobry towar, Kwiatek do tego słucha. Prosto z serducha rap, za który przelana jucha. Od nas dla was nuta, R P K P P S. To nie dla sztuki sztuka, w tym dusza była jest.
Ja przecież
Ty kurwa, zobacz co to jest.
To ten, ten kurwa co jest winny, kurwa hajs, no jego kolega.
Pierdolony kurwa kutas, ty człowieku.
Dobra.
Spójrz prawdzie w oczy. Co widzisz zachowanie towar? Co to kurwa ma być? Odpowiem. Raz, raz. Właśnie tak. Spójrz prawdzie w oczy, ty obsrana parówo. Twoje zachowanie podłe śmierdzi gorzej niż gówno. Gdy ziomka wita pudło, bo ma przypał, to kurwo nawet palcem nie kiwnie, by mu pomóc. Chociaż gdy był na wolności, nie dał ci krzywdy zrobić, jeszcze dał ci zarobić. Gdzie wyrazy wdzięczności z twojej strony? Leszczu pierdolony, gdzie i co? Jesteś zadowolony? Bo ja nie, minął rok prawie z korespondencją cisza. Ziom pije czarną kawę, dni wyroku odlicza. Przydałaby mu się wypiska, lecz tak się składa, że zaległe dwa tysia zostawiłeś w maszynach, nie wiem coś kurwa myślał. Chujozo zwykła, bo rozliczenia kwestia i tak cię nie unikła. Teraz morda obita, pogrążony w pociskach, rozjebany jak pizda starego kurwiska. Mówię ci to z bliska i w oczy patrzę. Posłuchaj mnie uważnie, zapamiętaj na zawsze. Gdy byłem na widzeniu, mordzia mówił chuj w ciebie. Chciałeś wyjebać Freda, to teraz Fred cię wyjebie.
Spójrz prawdzie w oczy, zachowałeś się jak mała, cała wola cię nazwała zwykłym chujem do szczania, szczurem do jebania, fałszywa parówo, na bielanach też już nie ma życia, chuj swoją skruchą, z rozjebaną pluchą, za darmo nie latałeś. Powiedz, czy na dziesiątkach hajs oddałeś? Przypomnę sytuację, w której się obsrałeś temat, poszedł na pannę, u której mieszkałeś. Ona za ciebie siedziała, ty w tym Czasie balowałeś, ona nadzieję miała, ty rakiety nie wysłałeś. Ona płakała, gdy ty wyjebane miałeś. Nie myślałeś o niej, kiedy kurwa musiałeś. Ona dupę ci broniła, gdy leżałeś hajs, kokaina, alkohole.
Hmm.
Na kole pamiętasz swoja fałszywa twarz, przy pałowcu zajebany. Bałeś się sądowej kary, teraz będziesz jebany. Przez nienawiść bloków szarych nie unikniesz kary pało. Szota prosto w dupę tak, żeby zabolało. Bo pierdol to mało, jeszcze jedna sytuacja. W lasku na kole wargą centymetr od facka. Grywałeś wybujaca, ale jesteś miękka pyta. Prawda taka jest, z frajerem się nie wita. Twój ojciec policjant mundur w piwnicy potwierdzi. Jebać ci kurwo życie, w kanale spędzi.
Trzy lata na lewo zapadł wyrok skurwysynów. Wskazałeś na mnie palcem, tak broniąc swoich synów. Wiedziałeś dobrze, w jaki przedział się wpierdalasz. Ja już jestem na wolności, ty kanałem wypierdalasz. Ty bujałeś się furami, ja oddzielony kratą dzięki twojej współpracy z policyjną szmatą. Ty kurewski trop, ja przerwał życiorysie. Ja z głową ku górze, a ty z chujem w odbycie. Pękła cienka nić, a ty topisz się w gównie. Taka jest kolej rzeczy, ja patrzę na to dumnie. Bezmyślny czyn i lądujesz w trzeciej lidze. Wychowany przez ulicę konfidentów nienawidzę. Nadejdzie taki dzień, nadejdzie taka chwila, przetną się nasze drogi i nie dasz kurwo wiela.
Dobra.
To nie są puste słowa i żyj z taką wiedzą. Niedługo na wolności ci, co przez ciebie siedzą. Te słowa są do tych, co współpracują z psami. Ulica was rozliczy i pokrzyżuje plany. Spójrzcie prawdzie w oczy, czy wam się opłaciło stracić dobre imię i mieć obite ryło.
Mm. Dobra. Dobra.
Każdy styl, jak się patrzy stara szkoła, wychowany na ulicy, by niczego nie żałować. Pamiętasz tamten zapach, jak kiedyś pachniał skór, nauczony wtedy właśnie w policji wbijać chuj. Coraz rzadziej się spotyka dziś ludzi z honorem, bo ci z naleśnikami na ostro nie z kiciorem. Życia stara szkoła, styl bycia i maniery. Młodzi na Z T R, w śródmieście bez bariery. Zdrada dobrych rani, prócz bóla uwierz wieści. Chuj zdradził na
Będzie pogoniony, teraz weź póki co nic nie żałuję, dużo kurze, cechach pędzę, gruby szmal jest do wyjęcia.
Mm.
Już zacieram ręce, poszło z fartem, idę skręcę, amsterdamska sensymila. Słuchaj, jaraj kręć, bo podkrętka się nasila, wjeżdżam ostro, grubo, fason zachowany, śmierć łobuzom, szpącicielom, każdy frajer wyjebany styl pod ziemię, to słyszycie? Życie pomyślności, maestro nasz koleżko jak najszybciej na wolności. Życie przekręt lub na bucu, nigdy nie masz wyboru, zakręcony niekumaty, to kurwa stąd show.
Pamiętam słowa, choć to było dawno temu. Jaraj topy, nie dychaj helu, pierdol frajerów, nie ufaj szmacie, kto jest wróg, a kto przyjaciel. To ci pokażę, samo życie w swoim czasie. Wyraźnie, w samo sedno uderzyły słowa starszych koleżków o tym, jak się zachować, ale trzeba się przekonać, rozczarować wiele razy. Wzloty i upadki w drodze po cel to drogowskazy. Wychowany tak, by zawsze doceniać wartości ludzi, którzy ludźmi są z krwi i kości. Wielka siła tkwi w lojalności, bądź tego świadom, blokowisk pakietności. Warszawa radą, życia stara szkoła stała dla nas się klasykiem, silna wola, atrybutem, a zachowanie wynikiem. Pamiętasz tamten zapach, jak kiedyś pachniał skór, dzisiaj pachnie jeszcze bardziej, więc dawaj to na full.
Cały czas aktualne, zawsze mogę się powołać na to, czego nauczyła życia stara szkoła. Na karku głowę mieć, zawsze oczy dookoła, bez przypału. Przez życie leć, jeśli tylko zdołasz. Dobre rady, one miały duży wpływ na to, jaki jestem dziś. Nauczyły mnie, jak żyć, żeby zawsze sobą być, żeby mieć swoje zdanie, żeby nie dać się oszukać, nawet jak ktoś w oczy kłamie. Klasyczny styl, jak się patrzy stara szkoła, wychowany na ulicy, by niczego nie żałować. Pamiętasz tamten zapach, jak kiedyś pachniał skór, nauczony wtedy właśnie w policję wbijać chuj.
Klasyczny styl, jak się patrzy stara szkoła, wychowany na ulicy, by niczego nie żałować.
Dobra. Bo tu już
Pamiętasz tamten zapach, jak kiedyś pachniał skór?
drugi.
Nauczony wtedy właśnie w policję wbijać chuj.
Spójrz w moje oczy, one są zwierciadłem duszy.
Dobra.
Tęskni i wiktorie czas, który nie zawróci.
B, B, B. Dobra.
Twarze ludzi, których kiedyś widywałem co dzień. Obrazy w mojej głowie, których nic nie wymarzę. Nielegalny sort, kalejdoskop zdarzeń. Z fartem bracie sam, nigdy nie zostaniesz. Przyjaźnie zawiązane są cenniejsze niż diament.
Hmm.
Kurwy sieją zamęt i próbują nas poróżnić. Jebać pierdoły, cenię sobie zdanie kumpli, nie kumpli, którzy chcieliby się pod to podszyć. Koledzy na półwisku bardziej tyle są co prosty na dupie. Pomagasz, gdy fair, witaj w klubie. Sam wybierasz drogę, która wiedzie cię do celu. Moim drogowskazem światło na końcu tunelu. Wielu gubi szlak swego losu, nie przesteruj. Z D R, R P K, życia stara szkoła, elo.
dwadzieścia cztery lata, osiem sześć, moja data, mało w klimat, to brata, ja kontra reszta świata.
Dobra.
Jakieś dwanaście, z tego siedem co dzień jaram. Wpadnie coś pieniędzy, staram się odkładać, nauczyła stara szkoła. Wiem, jak się zachować. Straciłem kiedyś wszystko, zacząłem to od nowa. Poznałem kiedyś dobro, teraz zło tu widzę, jestem taki jak ty. Też policji nienawidzę, charakterny wizerunek, masz dla mnie, mam szacunek, nie sprzedać się dla sosu. Ciekawe, czy tak umiem. Uliczna muzyka Z D R dla podwórek, na przekór wszystkim tym, co mówili, że nie umiem. Jeśli chodzi o mnie, myślę po staremu, nie wiedzie mi to myślę, jeszcze więcej tlenu. Pomoc na dzisiaj dla mnie jak wdech tlenu. Jeśli trzymasz ze mną, damy radę, się nic nie bój.
Życia stara szkoła, szkoła mego życia.
Hmm.
Nie mówisz żadne słowa, jak nie masz tego pokrycia.
Patrz, co się dzieje teraz, posłuchaj tematu. Nauczyła mnie ulica, wiem jak mogę ponad bratu. Zasady przeszłości pamiętam, nie zapomnę.
I pięć.
Trzymaj język za zębami, mordo, a więc ci przypomnę. Albo prawo, albo lewo, to twój czas, ty wybierasz. Albo jesteś dobry chłopak, albo zęby będziesz zbierać. Afera, życie napiera, teraz fundują klas ekipą Z D M, R P K, rap old school, stara szkoła. Życie, stara szkoła, szanuj ludzi i pamiętaj o zasadach, jak masz zamiar ręce brudzić. Nie da się zbludzić, z tego snu to trzymasz fason. Posłuchaj prawdy głosu, zabijaj dublem raz. Stara szkoła, nie paragon, tu wiesz, czasem ci wybleknie, więc nie każdy frajer za frajerskie akcje w końcu pęknie.
Hmm. Ja tu zaraz sobie kupię. No, to to
Witamy w stolicy. Właśnie tak, właśnie tak. Ciemna strefa. R P K. Witamy w stolicy, na fundamentach wojny.
Hmm.
Tu klimat niespokojny, afery różnej formy. Z każdej strony możesz być zagrożony, nasz mal wypierdolony, pobity, zniewolony.
Hi everyone, welcome to my Doomsday Last Survivors vlog.
Węszy C B S, nieostrożny ma tu lipę. I nieraz to, co miało iść w klimpę, poszło w kibel. Już nie jeden konfident poukładał się z prorokiem, pogrążył swą ekipę i miał jechane z okiem. Warszawskie oblicze jest ostro wykręcone. Dzieciaki naćpane prądem lub mefedronem, pijaki napierdolone, mordy zmęczone, bogaci z drogim szampanem, lumpy z jabolem. Zawsze znajdą porę, by wyżebrać trochę monet tu, gdzie na dziesięć bloków są dwa monopolowe. W starych kamienicach też rozlewa się meta. Z baniaka spiryt i woda właśnie się miesza. Depesza w tych wersach prosto z Syreniego grodu, gdzie nie unikniesz spalin smrodu, wiecznych korków, stołecznych remontów i drogowych robót. Ziomuś, nie wyobrażam sobie życia bez samochodu tutaj. Zazwyczaj mówią, proszę pomóż, gdy Nie ma to i nie ma telefonów, a prawdziwych przyjaciół policzysz na palcach. W tych skrajnych sytuacjach, jak sama mówi nazwa, nad Wisłą trzeba mieć farta, ciężko się wybić. Na każdym osiedlu rap gra, każdy coś kmini. Na każdej płaszczyźnie szansa, nie dla każdego. Więc ustaw się w kolejce i cierpliwy bądź kolego, koleżanko. To miasto można nazwać przepychanką, walką o wpływy, którą kręci banknot. Znam to, sam za tym gonię jak wyścigowe konie na Służewcu. Od zawsze tylko jedno w moim sercu. Miasto, którego godłem syrenka, uzbrojona nieraz pokazała, że nie pęka. O stolicy Polski jest ta rodzima piosenka. Warszawa, jak zawsze piękna, krew ma na rękach. Miasto, którego godłem syrenka, uzbrojona nieraz pokazała, że nie pęka. O stolicy Polski jest ta rodzima piosenka. Warszawa, jak zawsze piękna, krew ma na rękach. Dumny jestem z pochodzenia ziomek. Od graffiti powstał mój przydomek w centrum biało-czerwonej. Mam sowitą historię twórczą, jakże realną. Tu poznałem ulicę i się wpierdoliłem w bagno. Już dawno, teraz te znajomości wyszły bokiem, a sprawa, którą waży mi kocjana, śmierdzi wyrokiem z rana. Zbudni panowie zdjęli mnie z kwadratu i postawili zarzut prawie trzy dychy tematu. Z doka na Mokotów, tak trafiłem do buchy.
Ale, ale ładne.
Z nudów liczyłem czas i zdeptane karaluchy. Myślałem o rodzinie, gdy patrzyłem przez kraty. Gdzie bym poszedł, gdybym tak opuścił kazamaty.
Mm.
Wiele pięknych miejsc jest na terenie Warszawy. Łazienkowski Park, Praskie Zoo, Moczydło Stawy, Wola Bielany. Bo tutaj wychowany, znam te bloki, znam podwórka bramy. Obserwuję zmiany, witamy w mieście znanym z krawatów szemranych. Na Wiejskiej, kurwy złodziejskie, snujące plany. Jak tu wypierdolić czterdzieści milionów, już nie da się ugasić płonącego Babilonu. Warszawa powstała kiedyś jak Feniks z popiołów. Szacunek dla naszych przodków i kreatorów. Nie bez powodu drugi Paryż, mówili na nią. Nie bez powodu nieśmiertelnej dostała miano. Siemano, jak chcesz się tu zabawić, klubów sporo. Wachlarz rozrywek znajdziesz wieczorową porą. Dyskoteki pełne są głupich pustych lal. Drinki, następnie gangbang, to jest ich bal. Szmal, rozwiewa się tu jak piasek na wietrze. Kasyna, burdele, swingers, chuj wie co jeszcze. Nocą Śródmieście rozpoznasz po neonach. Miejsce tysiąca przestępstw, to właśnie ziomal. Miasto, którego godłem syrenka, uzbrojona nieraz pokazała, że nie pęka. O stolicy Polski jest ta rodzima piosenka. Warszawa, jak zawsze piękna, krew ma na rękach. Miasto, którego godłem syrenka, uzbrojona nieraz pokazała, że nie pęka. O stolicy Polski jest ta rodzima piosenka. Warszawa, jak zawsze piękna, krew ma na rękach. Od, odkąd pamiętam, w tym mieście zero skruchy. Każdy w każdego sprawy wsadza paluchy. Wa, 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 Warszawa. Prze, prze, przekaz osobisty. Warszawski styl, war, warszawski styl. Tu, tu gdzie tkwi serce burz.
Dobra. No zaraz będziemy mieć koniec tej gry.
Raz, raz, raz R P K. Posłuchaj, człowieku. Kiedy przyjdzie taki dzień, że zabiorą ci wolność, będą chcieli zabrać ci godność, ale ty im na to nie pozwól, bo twarz masz tylko jedną. Tak, gdy jeden wali szpaka, drugi pięści zaciska. Krótka droga jest od człowieka do kurwiska. Pusty w gębie są ci, co żyją wyobraźnią, kozakują. Później cicho kwiczą, gdy ich skują. Wjeżdża C B S, lecą kopy tak cię ryja. Wymierzona broń prosto w skroń, co zakryja. Do góry nogami powywraca na chałupa. Sprawdzia dla psychiki druga część na zarzutach.
Dobra.
Albo się zachować umiesz lub ci pęka dupa. Niektórzy, by wolność mieć, idą po trupach. Wycierają pysk po policyjnego fiuta, obciążając tych, z którymi dzielili utarg. Nikt chyba nie chce być w pudle zamknięty, jednak jeśli robisz coś, bądź konsekwentny. Honor to wielki skarb, łatwo go stracić. Za błędy nieraz wysoką cenę trzeba płacić. Ziomka zdradzić, to jak chuja sobie wsadzić w dupę. Niektóre ścierwa mają wcześniej tu uknute. Jak to rozkminić, patrz, kto jest samolubem, co patrzy na swój los, ten wystawi cię na zgubę. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, świadka koronnego, w dupę jebanego. Jeden za wszystkich, za jednego wszyscy.
Dobra.
To właśnie odróżnia mężczyznę od pizdy. Jak jesteś prawilny, to i dźwigniesz to na pary. Dzięki ci, twoi wspólnicy unikną kary.
Jeszcze jedno będziemy zrobić beat.
Puka to nie Paryż i nie rewia
Hi everyone. Welcome to my Doomsday Last Survivors vlog.
Tylko że mi się telefon.
mody. W zielonych skarbówkach co dnia męczy brak swobody.
Beat.
Sztywno charakterny w celi z takimi jak ty, co zachowali twarz i nie zeszli na psy.
Dobra.
Wolno płynie czas, jednak to nie koniec świata. Przyjdzie taki dzień, ostatni raz pęknie klapa. Otworzy się brama, otworzysz szampana.
I teraz dać tylko.
Zabliźni się rana, wolka to na lepsze zmiana. Ty dumny jak paw, uszlachetniony przez ból, minął dramat. Czas upłynął, git nie dał się złamać. Oto przykład wzór charakternego człowieka. Teraz niech się boi szczur, a wkrótce kaleka. Niech się na baczności ma niewdzięczny kolega. To ten, co pomagać miał, lecz udawał Greka. Szacunek dla ludzi z krwi, gości dla was przekaz.
Dobra.
Szacunek dla ciebie, dobra kobieto, jak czekasz. Jebać by urańców, co dobrodziejstwa kagańców kryją pyski, by uchronić się sprzedawcą bliskich. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Świadka koronnego, w dupę jebanego. Jeden za wszystkich, za jednego wszyscy. To właśnie odróżnia mężczyznę od pizdy. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. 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 Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Hammurabi.
Uuu. Kurwa, przegrałem. Shit.
Dream Seeker Production.
Pierdol się za wszystkie kulawe akcje. Przez ciebie chłopak zjechał na przymusowe wakacje.
No.
Było zamknąć mordę zamiast przyznawać rację. Na co liczyłeś, frajerze, na oklaski i owacje? Nie wiesz, kim brat jest, bo tylko grać chcesz. Szybko znikniesz z planszy, jeśli nie umiesz grać fair. Taki był gangster, pierdolony pozer, a najbezpieczniej czuł się, jadąc radiowozem.
Ale możemy.
Pierdol się, za wyzbycie się honoru zboczyłeś z dobrego toru, dołączyłeś do kondomu, ważne wpuścił cię do domu.
Co? Eee, dobra. Ja se...
Każdy dobry chłopaczyna to żałuje, że zaufał. Krew gotować się zaczyna, nie przestanę nawijać, żeby gnębić takie szmaty, bo przez ciebie dobry człowiek słońce ogląda przez kraty. Mamy zalety i wady, zasady przede wszystkim, zawsze język za zębami, w twoją kurwa czubnik, jeśli kurwo nawet nie wiesz, czym lojalność jest. Pierdol się, pierdol się, jak pogrąża swych ziomali, kiedy pyta pies. Pierdol się, pierdol się, ktoś ci okazuje serce, widzisz tylko cash. Pierdol się, pierdol się, jeśli myślisz, że kawałków niech nadejdzie kres. Pierdol się, pierdol się, jeśli kurwo nawet nie wiesz, czym lojalność jest.
Mhm.
Pierdol się, pierdol się, jak pogrąża swych ziomali, kiedy pyta pies.
Przestań.
Pierdol się, pierdol się, ktoś ci okazuje serce, widzisz tylko cash.
Mm.
Pierdol się, pierdol się,
Szybko, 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 szybko. O!
niech nadejdzie kres.
Jest git.
Pierdol się, pierdol się.
No, się wyjebało. Jak się pisze? Dupa mi padła. Dobra, jest git. Bardzo. Dobra. To jest moja... Uuu. Ogólnie chcę kupić jeszcze tą betę. Taka to beta. dwieście siedemdziesiąt koła. No.
Ktoś się nie bój, chwytaj okazję i szansę.
Zbieram.
Zacznij w siebie wierzyć, co w życiu naprawdę ważne. Musisz wyznaczyć cel, uparcie dążyć do czegoś, działaj, działaj, zrób to, bo nikt za ciebie nie zrobi tego.
No i to wszystko z odcinka.
No to